Witam w drugim Let's Playu Star Stable. Dzisiaj będziemy wykonywać zadania u Kowala Conora. O drugi raz takie tamten film, bo za pierwszym razem zapomniałam usunąć kolejnego. Jak obejrzeliście poprzedni filmik, no to zauważyliście kilka błędów. No to przepraszam za te błędy, w tym filmie też mogą być te błędy. No i tak, tu Koniara Star Stable, no i to zaczynamy, nie? Akurat zaczęłam w Moorland, bo poprzednio zaczęłam w tym... U farmy Steve'a. I po prostu tak, wykonamy zadanie. Poczekajcie, przyciszę trochę. Okay. Pradawne drzewo. Tak, to pojedziemy tak, to jeszcze weźmiemy wody te. Tak, to pojedziemy do... Wiem, gdzie tam jechać, bo już miałam wykonać to zadanie, ale mi się nie chciało. Więc je teraz wykonam. A, stop, myślałam, że spadnę do tyłu. Oj, dobrze stanęłam. Dobra. Tu może być trochę prosto kamerka, bo poprzednio źle ustawiłam kamerkę. No dobra. To będzie drugi odcinek w tym dniu. To ten tak, ten zrobię najpierw. No, nie wiem, gdzie jadę. Matko, gdzie ja pojechałam? Nie w tą stronę. Bardziej prosto, prosto, prosto. Nie wiem, przepraszam, że się wygłupiam, ale czekam na rodziców i ten. Znaczy nie na rodziców, na babcię, bo mieszkam z babcią. Może mnie trochę słabo słychać, ale to wina tego, że mam kamerkę daleko od siebie i klops. To jasne, czasem no. A jak mnie słabo słychać, to bardzo, bardzo przepraszam. No gdzie ja mam tą wodę zebrać? Czekajcie. A, ze źródła! Ci stamtąd, bo teraz to po... Dobra. Ale jak z rzeki Srebrnej Pieśni, no to chyba wiem gdzie. Dobrze, nie, nad jeziorem Faulendę. Fajnie to się naprawdę pisze. Fale dale, a mówi się Faulendę. Fale dale. Ja taką piosenkę wymyśliłam. Fale dale, fale dale, zawsze będzie z nami. Fale dale, fale dale. Wiem, głupie, ale okej.
<coughs> Przepraszam za to kasłanie, ale mi gardło trochę boli. Po ostatnim filmiku, który nakręcałam już 3 razy. Więc bardzo Was przepraszam za to kasłanie. Więc jesteśmy w Faulende. Tam jest to źródło, tam przed nami. Bym chciała sobie Morgana kupić, ale jednak nie kupuję, wolę mieć innego konia niż setki tysięcy koni. Bo oni mają po 15, po 100, znaczy nie aż tak 100. Mają po prostu dużo koni. A to tu powinno być. Może źródła Faulende. To chyba tak. No to czemu nie mogę zebrać? Nie rozumiem. Może tam, czekajcie. Dawno, znaczy dzisiaj grałam w Star Stable i... O, tutaj, no już teraz rozumiem, tu jest to źródło. No, muszę zsiąść z konia. Jeszcze minutę mi zajmuje, no. To jest jeszcze tylko to drzewo znaleźć. Tak, to wykonane. Znajdź drewno z pradawnego dębu w skraju lasu nad rzeką Srebrnej Pleśni. Ja to chyba wiem, gdzie to jest. To idziemy tam. Przepraszam taką kierowanie tym koniem. Po prostu mam rękę źle ustawioną, a ostatnio jak Jula wspominała w swoim tym filmie, to albo nie wspominała, to jej pies mnie pociągnął i mnie ręka boli. Nie wiem, czy mi ścięgna nie naderwał. I to jest właśnie najgorsze. Jak mi ścięgno naderwał, to po prostu zamorduję Jula. To jest ten dąb, ten dąb, ten dąb, bu, bu. Pradawny dąb, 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 dąb. A to chyba wiem, który dąb. Przed nami, przed nami będzie ten dąb. Takie korzenie będzie miał dom, dom, dom. To chyba ten dom. Nie lubię tego, jak mi nie pokazują na mapie, gdzie to jest.
Może zatrzymam filmik i wrócę, jak znajdę to drewno, co? To widzimy się za chwilę. Jestem, jednak nie znalazłam. Szukałam tego drewna z pół godziny, cały las psikam i go nie znalazłam. Więc to zadanie odrzucam i jedziemy z tymi wodami roztopowymi. No przykro mi, że tego zadania nie wykonałam, ale pół godziny szukałam tego drewna po całym lesie i nigdzie go nie znalazłam, więc wracamy do Conora. Już pojedziemy podwózką, mi się nie chce jechać. Przepraszam za takie te parskanie, no ale odbija mi się. Przepraszam, że to mówię, ale po prostu mi się odbija. Dobra, jedziemy do Conora, Conora. No i tego drewna nie znalazłam. Może coś jeszcze będzie? Nie, tylko to drewno. No dobra, no to u Conora wykonaliśmy prawie całe zadanie, bo tylko tego drewna nie mogłam znaleźć. Ale już dobra, nie będziemy go szukać. Pojedziemy może... Dobra, pojedziemy sobie pościgać się, bo nie mam żadnych zadań. A kilka zadań to są takie, w których nie mogę zrobić, na przykład tym drewnem, z jabłkami. O, jeszcze jedno mam pytanie, poczekajcie, pojadę tam. Czekaj, jak daleko to jest? Dobra, to pojadę tam. Poczekajcie, jakiś raz. <coughs> Albo dobra, w następnym odcinku może napisać w komentarzu, o co tu chodzi, bo mam tak, jak to było? Nie bój się modlitwy, jakiś kościół, ruiny kościoła. Jak wiecie, gdzie są ruiny kościoła, to piszcie w komentarzach. Bo ja nie mogę znaleźć ruin kościoła, tam gdzie się cały czas się modli, żeby się nie bać. Takie zadanie mam, gdzie mogę znaleźć ruiny kościoła i właśnie tego nie wiem. Dobra. Oporządzimy konia, bo oporządzałam go rano, ale nadal jest głodny. Dobra, oporządzamy. I sprzęt zmienimy. Bo mi się nie chce już tego nosić.
I żarcie. Pokażę wam, jak się prowadzi konia. Czekajcie. Podchodzi się tu, trzeba mieć usta. O, i takie też powstaje. Po prostu. Tak, widzicie? Koń za wami idzie. Koń bez jeźdźca. Nie, nie widzicie na filmiku, a pokażę wam. Widzicie? O to mi chodziło. Dobra, czekajcie. A możecie słabo widzieć. No koń, dobra. Możecie słabo widzieć, ale po prostu mam taki telefon i ogółem. Może o tu, ale tego zadania mi się nie chce wykonywać. Albo dobra, pokażę wam nowe jakie zadania, jakie dawno doszły. Czy po prostu mamy zadania u Julii. U Julii pójdziemy, zrobimy to zadanko, albo kopytka, albo krywka, albo coś tam. Wyszczotkuj konie. No to musimy wyszczotkować, szczotkować, kunia. Kunia wyszczotkować. Idziemy kunia wyszczotkować, jasne. Kunia wyszczotkować. O. Ten mi się nie podoba akurat. Pokażę wam, który mi się bardzo podoba. Mi się ten podoba, on jest taki piękny. No nie mówcie, że jest brzydki, no. Ten jest piękny, ten drugi mi się podoba. A ten trzeci niezbyt ładny. Taki bardzo kropkowaty ten Apalosa. Ja go nazywam Kropcio. Tego Muśto. Nie no, Mustang. I tego Miro. On mi tak pasuje. No dobra, to jedziemy. Idziemy, jak jedziemy. Idziemy do niej. Po prostu ten, dobra. Dobra, jakiś bodźca, coś takiego. Kasę dostaliśmy. I teraz może pojedź, mamy 8 minut, to może zdążymy na autobus, a jak nie, to w następnym odcinku pokażę wam Jorvik City Plaza. Jorvik City Plaza. Przesłałam pod łóżko, bo się nie chcę iść na nogach. Dobra, jedziemy, może będzie ten autobus, bo mam bilet skasowany. A, bo spadam, spadam. No chyba już był autobusik. No. No to dopiero w następnym odcinku wam pokażę, bo na autobus się czeka 3 minuty, a mamy 7 minut do końca. To nie. Mam 50 Star Sonic, jak myślicie? Co sobie za nie kupić? Czy nowe włosy? Nie, włosy mi się te podobają. No.
Mi się te spodnie podobają, te ciasne. A na nie nie stać. O to jest podziwiana. Przepraszam za takie to mi się spać chce. To te by pasowały do mnie. Mogę je kupić, ale nie, bo mi dostanie do Starsonic, a ja sobie zbieram. Dobra. Pokażę wam fajne miejsce. Tylko, dobra, tu zostawimy konisia. Mojego kunisia, konisia. O, widzicie, zdobyłam medalik złotolistny. Dobra. Fajny widok wam pokażę. Naprawdę ładny widok tam jest. Może znacie to, może nie. Ale ja muszę wam to pokazać. Tu jest taki piękny widok. Oj, o, czekaj, zapraszam znajomych. Zapraszam znajomego, dobra. Tu jest taki piękny widok. Niezły, nie? Patrzcie, piękności. O, i tam pokażę wam później, jakie konie można kupić. A tam kucyki, tam, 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 a tam konie. O, jest moim znajomym. No, a tam mam ten prom, o, no. A tutaj udawałam kiedyś, jak się bawiłam, że to mój dom, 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 dom. Dom, dom. Dobra, nie będę śpiewać, bo brzydko śpiewam, ja to wiem. Dobra, koniś, tu panie czekać. No, jest mój koniś. Dobra. Co jeszcze wam pokazać? Bo piszcie w komentarzach, o czym mam nagrywać, bo nie wiem, o czym mam nagrywać, a ten kanał tak to jakbym nie miała o czym nagrywać, to by niepotrzebnie powstał. To od razu mówię. Piszcie w komach, o czym mam nagrywać. Dobra, czekajcie, okulary. Na żaden mnie nie stać. O, właśnie miałam to kupić, to było tu? Nie, to nie tu. O, te? Nie. Miałam białe sobie kupić, a tu było. Nie, nie tu. No. To jej się nie podobają. Ale tak, już spać mi się chce, nie wiem dlaczego. Nie spełniłam się, spać chcę. Dobra. No to będzie na tyle w tym odcinku. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i jeszcze raz zachęcam do oglądania mojego kanału. Pa!